W kategorii Sport nominowani do tytułu Człowiek Roku zostali Dagmara Dziuk, lekkoatletka z klubu biegacza MOSiR. Dagmara Dziuk w dwa tysiące piętnastym roku zdobyła między innymi siódme miejsce w Mistrzostwach Polski Seniorek w maratonie, pierwsze miejsce w klasyfikacji drużynowej w Jastrzębskiej Dziesiątce, pierwsze miejsce w pierwszym biegu pawłowickim, trzecie miejsce w trzecim żorskim biegu ogniowym. Była najlepszą Polką w szesnastym półmaratonie żywieckim. Dagmara Dziuk to mistrzyni Śląska seniorek na trzy tysiące metrów, wicemistrzyni Śląska seniorek w biegu przełajowym.
Bieganie jest dla mnie uzależnieniem, sposobem na życie. No jak miałam kontuzję, no to nie umiałam sobie miejsca znaleźć, no, <laughs> po pracy. Jeśli chodzi o dwa tysiące piętnasty rok, no to niewiele tego było, bo jednak tam od kwietnia, przełomu kwietnia, maja już doznałam kontuzji i tak już do października już nie trenowałam, ale jednak udało mi się pobiec maraton i uzyskać rekord życiowy i siódme miejsce w Mistrzostwach Polski Kobiet w Łodzi.
Kamil Glik, piłkarz klubu Torino i reprezentacji Polski. Kamil Glik w sezonie dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście Serii A został wybrany jednym z najlepszych zawodników sezonu przez La Gazzetta dello Sport. Z jego inicjatywy na osiedlu Przyjaźń w Jastrzębiu-Zdroju powstanie boisko do gry w piłkę nożną. Reprezentant Polski ofiarował na jego budowę sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Od lat wspiera potrzebujące rodziny w ramach Szlachetnej Paczki.
Wracamy bardzo chętnie, bo mamy z moją żoną wszyscy, obydwoje tutaj mamy rodziny, mamy, mamy przyjaciół, znajomych. Także, także bardzo chętnie, chętnie wracamy, żeby, żeby ich wszystkich odwiedzić. Także, także tak, tak, wracamy z chęcią i jak, jak tak jak powiedziałem, jak jest te kilka dni w roku wolnych, to, to chętnie przyjeżdżamy na odwiedziny. Ja chcę pozdrowić, pozdrowić wszystkich, podziękować za tych, którzy gdzieś tam też oddawali na mnie jakieś swoje głosy, którzy, którzy mi kibicują. Kibicują mojemu klubowi, reprezentacji w najbliższych miesiącach, bo na pewno wsparcie też kibiców będzie, będzie bardzo ważne.
Laura Grzyb, pięściarka B K S Jastrzębie. Laura Grzyb na swoim koncie ma liczne sukcesy, między innymi pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polski w boksie, drugie miejsce w Międzynarodowych Mistrzostwach Śląska, drugie miejsce w trójmeczu Round Robin w Niemczech. Ponadto została powołana do kadry olimpijskiej. W poprzednich latach wielokrotnie udało jej się zdobyć tytuł Mistrzyni Śląska.
Chcę przychodzić na treningi, bawić się tym i cieszyć z tego, że mogę boksować, mogę walczyć. To jest całe moje życie. Patrząc daleko w przyszłość, jak najbardziej Igrzyska Olimpijskie to jest mój cel numer jeden, tego będę się trzymać za pięć lat Tokio i natomiast na tą chwilę to jest dobre wejście w sezon, wygranie pierwszej walki, później kolejnej i tak do końca roku.
Leszek Laszkiewicz, hokeista, wychowanek J K H Czarne Jastrzębie. Leszek Laszkiewicz występował w najwyższych klasach rozgrywkowych Polski, Niemiec, Czech i Włoch. Od dwa tysiące trzynastego roku ponownie zasila szeregi J K H G K S Jastrzębie. Osiem razy wywalczył tytuł mistrza Polski. Przez prawie dwadzieścia lat był reprezentantem Polski, gdzie między innymi awansował do Mistrzostw Świata w dwa tysiące pierwszym i w dwa tysiące czternastym roku.
Zajęliśmy z, z drużyną z Jastrzębia drugie miejsce, zrobiliśmy naprawdę ogromny sukces i bardzo cieszyliśmy się z tego miejsca. Dużo nie brakło, abyśmy wygrali jeszcze w finale z G K S-em Tychy, zabrakło nam dwóch meczy. Na pewno będę chciał tutaj zostać, grać dalej. Zobaczymy, jak będzie sytuacja wyglądała po tym sezonie, bo mamy młody skład. Bardzo byśmy chcieli, żebyśmy się wzmocnili na następny sezon, grali jeszcze o jeszcze lepsze cele, no ale zobaczymy, nie wybiegamy jeszcze tak daleko do przodu.
Amelia Pisarczyk, pływaczka K S Nautilus Jastrzębie. Amelia Pisarczyk to utytułowana pływaczka z Jastrzębskiego Klubu Sportowego Nautilus. W dwa tysiące piętnastym roku zdobyła cztery medale na Mistrzostwach Europy Juniorów w Serbii, dwa złote medale i jeden srebrny w Pucharze Świata na Węgrzech, trzy złote medale w Pucharze Świata w Hiszpanii, dwa złote medale i jeden srebrny w Pucharze Świata w Niemczech. Reprezentantka Polski w kategorii juniorów i seniorów.
Pływanie jest dla mnie wszystkim, trenuję codziennie od siedmiu lat. Codziennie to robię, wchodzę do wody. I moją koronną dyscypliną jest pięćdziesiąt metrów. Trenuję już około siedmiu lat i wchodzę codziennie do wody i po prostu już tym żyję. Mam niedosyt, na przykład nie mam rekordu świata czy coś takiego i jeszcze do tego dążę.